Otwieram punkt 16. Podjęcie uchwały intencyjnej w sprawie reparacji, odszkodowań i zadośćuczynienia z tytułu strat, jakie Polska poniosła z powodu napaści Niemiec oraz późniejszej okupacji na terenie powiatu suskiego. Szanowni Państwo, na ostatniej sesji pozwoliłem sobie Państwu przekazać w materiałach pismo od pełnomocnika rządu do spraw odszkodowań za szkody wyrządzone agresją i okupacją niemiecką w latach 39-45 pana ministra Mularczyka, który zwrócił się do Rady Powiatu, aby taką uchwałę intencyjną przyjąć. Szanowni Państwo, jak Państwo wiecie, w wyniku reparacji Sejm Rzeczpospolitej Polskiej przyjął 14 września 2022 roku uchwałę, która wzywała rząd Rzeczpospolitej do wystąpienia o odszkodowania za szkody wojenne wyrządzone przez Niemcy w czasie II wojny światowej. W ramach realizacji tej uchwały rząd wystąpił w październiku 2022 roku z notą dyplomatyczną do rządu Republiki Federalnej Niemiec, w której domaga się odszkodowań w wysokości 6,22 biliona złotych za zniszczenia wojenne oraz żąda zwrotu zrabowanych dóbr kultury i zasobów bankowych. W konsekwencji dnia 18 kwietnia 2023 roku Rada Ministrów Rzeczypospolitej podjęła uchwałę zobowiązującą rząd do uregulowania kwestii reparacji, odszkodowań i zadośćuczynienia z tytułu strat, jakie Polska poniosła z powodu napaści Niemiec oraz późniejszej okupacji. Szanowni Państwo, myśmy przygotowali uchwałę. Jeśli Państwo pozwolą, przeczytam paragraf pierwszy tej uchwały. Radni Rady Powiatu Suskiego, nawiązując do uchwały Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 14 września 2022 roku w sprawie dochodzenia przez Polskę zadośćuczynienia za szkody spowodowane przez Niemcy w czasie II wojny światowej oraz uchwały Rady Ministrów z dnia 18 kwietnia 2023 roku w sprawie konieczności uregulowania stosunków polsko-niemieckich w kwestii reparacji, odszkodowania i zadośćuczynienia z tytułu strat, jakie Polska i Polacy ponieśli z powodu bezprawnej napaści Niemiec na Polskę w 1939 roku oraz późniejszej okupacji niemieckiej, wyraża swoje poparcie dla działań zmierzających do uzyskania zadośćuczynienia należącego się Polsce od Niemiec za szkody wyrządzone w wyniku rozpętania II wojny światowej przez III Rzeszę. Bardzo Państwa proszę o przyjęcie takiej uchwały. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Pan radny Pudo.
Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Szanowni Państwo. No, nie wiem, uchwała intencyjna. Zawsze mi się to kojarzy, że intencja to jest coś, co się zaczyna, czy chciałoby zrobić. Natomiast tutaj działania już w tym temacie zostały podjęte. I tutaj, jak pan przewodniczący odczytał, rząd, Rada Ministrów bodajże zobowiązała rząd do wystąpienia do Republiki Niemieckiej, Niemieckiej Republiki Federalnej o właśnie te reparacje. Dlatego też nie wiem, czemu mamy wyrażać poparcie dla działań zmierzających, bo tu bardziej by się nasuwało sformułowanie, że wzywamy rząd do skutecznych działań w tym zakresie, bo rząd został zobowiązany, żeby z tego się wywiązał. A tutaj my jak gdyby tutaj stoimy na zasadzie, że powinni jakieś działania podjąć, że te działania powinny być podjęte. No to nie wiem, czy rząd sobie z tym nie radzi, że trzeba go tutaj wspierać w tej materii. A druga sprawa, no to jest tu w uzasadnieniu też jedno zdanie napisane, że uchwała została przygotowana w oparciu o projekt przesłany przez wojewodę małopolskiego. Wojewoda zwrócił się z prośbą o pozytywne rozpatrzenie przez Radę i przyjęcie stanowiska zgodnie z załączonym projektem. Jak to na komisji jeden z radnych mówił, że no jest to tutaj jak gdyby część kampanii wyborczej pana wojewody, bo pan wojewoda kandyduje na posła i tutaj występuje z taką projektem uchwały o poparcie. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Ja tylko dodam, że pan wojewoda Ryszard Pagacz wystąpił z wnioskiem o wsparcie inicjatywy ministra Arkadiusza Mularczyka i to pan wojewoda Ryszard Pagacz jest podpisany pod tym wnioskiem. Bardzo proszę, czy jeszcze ktoś z Państwa? Pan radny Sarlej był wcześniej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Projekt tej uchwały to jest tak, jakby się ktoś pytał mnie, chcesz być zdrowy, czy chcesz być chory? Czyż ja bym nie chciał dla powiatu mieć pieniędzy? Chcę, ale tu w uzasadnieniu jest poruszana sprawa polityczna, moralna, finansowa, prawna i tak dalej, i tak dalej. Przecież minęło 80 lat od czasu wojny. Ile mieliśmy rządów, ileż formacji rządzących i nagle przed 15 października, czy w tym okresie pojawia się coś takiego.
Proszę Państwa, gdybyśmy popatrzyli na całą historię stosunków niemieckich, może no, myślę, że już żyliśmy w roku 70., kiedy Willy Brandt podpisuje i zgadza się, że nasza granica jest na Odrze i Nysie Łużyckiej. Bo nie uznawali tej granicy, pomimo że to ta wielka trójka dzieliła się nami w Jałcie. I nagle Niemcy dzielone na trzy strefy nie uznają granicy polskiej. Ileż to krotnie Niemcy moralnie odpowiadali, że to był Hitler, hitlerowcy. Nie byli to wszyscy Niemcy. Więc mam ogromny dylemat, jak zagłosować. Ale mam pytanie, które zadecyduje. Skoro zrzucają to do nas na powiat, to znaczy, że chcą wkręcić nas w sprawę, którą uchwalono gdzieś u góry. A czy pytali się nasz powiat, czy mamy obniżyć pensję staroście i wicestaroście? Nie, mieliśmy to zrobić. Na to też byłem oburzony. I to mam takie przełożenie właśnie na to. Ale mam pytanie. Jeżeli to my mamy być tym, bo ponieśliśmy oczywiście, że straty moralne, fizyczne, psychiczne, materialne z okresu II wojny światowej, bo akurat żyłem już po wojnie, ale żyli rodzice i żołnierz Armii Kraków, czyli mój ojciec. I wiem, jak to było i jak to wyglądało. Z opowiadań, z autopsji nie. Jeszcze, proszę Państwa, społeczeństwo żydowskie. Czy my występujemy też w imieniu Żydów, którzy byli w Suchej? Przecież cały rynek to są wille byłych, no już niestety, zagazowanych Żydów. Holender, Kindreich, Mandelbaum i wielu, wielu innych. Czy mamy to i w ich imieniu się wypowiadać? I to ostatnie pytanie. Czy na terenie powiatu suskiego mamy oszacowane straty materialne i osobowe? Czy mamy, czy nie mamy? Dziękuję.
Pan radny Chudzik.
Ja też w tej kwestii chcę kilka słów powiedzieć. Otóż tak, upłynęło 78 lat od skończenia się II wojny światowej. Jaka była prawda historyczna, to wszyscy wiemy, bądź też powinniśmy wiedzieć. I myślę, że sprawiedliwość i zwykła po prostu przyzwoitość nakazuje nam, żeby nawet z własnej inicjatywy, a nie tak jak pan powiedział, wkręceniu się do takiej postawy, że jest albo postawa taka jak należy w tej sprawie, bo gdyby będzie się znowu zwlekać, to może to być pokazanie, że instynkt samozachowawczy w nas śpi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Sarlej.
Chciałem jeszcze dodać, nie wiem, czy szanowni państwo pamiętacie Fundację Polsko-Niemiecką Pojednanie. Zostawały wypłacone pieniądze. Czy wiemy, ilu dostało? Czy my wiemy, o co się mamy ubiegać? Czy mamy się ubiegać o te 6 bilionów dla rządu? Czy mamy się, skoro nas wkręcają, nawet tu jest powiat suski, to czy mamy oszacowane, jaka kwota nam ma być przynależna?
Szanowni Państwo, ja uważam, że każdy z Państwa ma głos, może podnieść rękę do góry za tak, za nie lub wstrzymać się. Każdy w swoim sumieniu zadecyduje, czy popiera, czy też nie. Proponuję przejść do podjęcia uchwały. Uchwała nr 0007 łamane przez 55 rzymskie łamane przez 393 łamane przez 2023 Rady Powiatu Suskiego z dnia 28 września 2023 roku w sprawie reparacji, odszkodowań i zadośćuczynienia z tytułu strat, jakie Polska poniosła z powodu napaści Niemiec oraz późniejszej okupacji na terenie powiatu suskiego. Kto z pań i panów jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta 14 głosami za, przy 5 głosach nieoddanych. Bardzo Państwu dziękuję. Zamykam punkt 16, otwieram punkt 17, wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Pan radny 15 głosami za, jeden głos nieoddany. Dziękuję. Zamykam punkt 15.